Witaj, generale. Obstawiony już żołnierz na granicy?
Witaj pan. Tak, jeden już jest.
Dobrze. A więc nie pozwo- nie, nie pozwolimy, nie pozwolimy tym Polakom uciec z, z, przez mur berliński.
Próbujemy spróbować więcej, ale nie wiem, czy się uda.
To będzie wojna ostateczna.
Oczywiście, panie.
Ooo, stary, to ten moment. Zobacz, zobacz, czy jest strażnik.
Pora uciekać. Chyba,
Jest, dobra. Idziemy.
bo musimy zacząć dzisiaj w nocy.
Uuu, witam, stary towarzyszu.
No, dzień dobry.
Spokojnie, jeszcze nie... u- Nie, jej, Kędzia jeszcze nie ma broni. Dzień dobry, proszę nas przepuścić przez furtkę.
Nie.
To się policzymy.
Ama!
Teraz! Dun, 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 dun. To temu padł! Nie!
Zginąłem!
Aaaa! Jest! Mam wejściówkę! Chodź, musimy przez, przez skrzynkę elektryczną.
Ale szybciej!
Dobra, otworzone, idziemy. Dobrze nam dropły te wejściówki, o których mówiłem. To chyba się nie skapnie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, wejścióweczki dwie.
Dla mnie i dla pana.
Zgadzają się?
Przecież to jest jakiś szajs z temu.
Nie, to jest oryginalna wejściówka. Dostaliśmy ją od sekretarza.
No to dobrze.
Dziękuję. A, a teraz wolność. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No dobra.
Jakieś nowe informacje?
Bardzo smutno.
Nie gadaj, że uciekli!
Bardzo zło. Żołnierz umarł.
Uciekli.
Uciekli.
A kto, a, a kto czekał na granicy?
Jaki żołnierz?
A przypadkiem nie ty miałeś zmianę?
A...
Jak mogę się pozwolić uciec?
Mm.
Co?
Nie wiem.
Czemu myślałeś na innego gościa, który jest dopiero rekrutem?
Ej, ale zawiesić broń, ale zawiesić broń, bo was wszystkich zwolnię.
Rzucałeś na rekruta, ty!
A ty nie dopilnowałeś, aby więcej żołnierzy tam stało.
Oczywiście.
Ty też, ty też możesz zostać zwolniony, ale nie mam, ale nie mam zgody Stalina. Więc, więc jak na razie wracać do domu. Co za...